Siema, dzisiaj jest taka akcja, że zapraszam Was na trzeci, ostatni odcinek serii Rowerem przez Zachem. A więc zapraszam do oglądania. To mamy pierwszy obiekcik. Wygląda na to, że ktoś sobie tutaj kimał. Tam są kłódki na zewnątrz. No dobra. Będę leciał do następnego obiektu. Dojadę, się włączam. Ćpaj urbex, człowieku.
Jakiś czas temu tutaj byłem i tych śmieci wydawało się znacznie mniej. Albo mogę się mylić. Sprawdzę na materiale. Ale to niestety takie są realia w tych zachemowskich pustostanach, że jest nawrzucane dużo różnych odpadów we workach, w beczkach. To lecę dalej.
Dobra, jestem pod kolejnym obiektem. Zwiedzimy sobie tutaj go. Ogólnie śmietnisko. Toaleta. Coś tam rąbło. U góry. Pewnie okno. Tu jakieś pozostałości. Stół. No to fajnie fotka tutaj będzie wyglądała. Brzmiało, jakby ktoś przyszedł. Kolejne pomieszczenie. Idziemy zobaczyć dalej. Tutaj okna trzaskają. Mi się tak wydaje. Na ścianach farba odchodząca wszędzie. No dobrze. Tak by tutaj sprawa wyglądała. Na suficie i na ścianach wszędzie farba odchodzi. Ciekawie to wygląda. Ale coś na zewnątrz jeszcze zauważyłem.
Tutaj. A mianowicie już pokazuję. Muszę się rozejrzeć, czy nikogo nie ma. Tutaj. Takie wrota wielkie, otwarte. A jakiś pawlacz. Przejścia dalej nie ma. No dobra, lecę dalej. Taka mała ciekawostka. Podjechałem, bo chciałem pokazać tutaj jeszcze takie silosy, co stały. Duże, 4. Ale nie ma już ich. Jak znajdę zdjęcia, powinienem gdzieś mieć te zdjęcia, to pokażę, jak to wyglądało, a teraz nie ma nic. Są baraki, są samochody, czyli coś tutaj, tak jak widać, będzie robione. Dobra, lecę dalej. No i tutaj będę kończył dzisiejszą przygodę. Ostatnią część rowerem po Zachemie. Co nieco pokazałem w tych wszystkich odcinkach. Zaraz sobie wejdę i jeszcze ze środka pokażę, jak się tutaj to przedstawia. Nie wiem, czy było widać, ale właśnie zając wyleciał tutaj z tych zarośli. Mnie trochę przestraszył. Tutaj chyba kiedyś, jak dobrze kojarzę, się paliło. Podłoga zerwana.
A tutaj się paliło. O, swąd. Podłoga <laughs> bardzo miękka. Tą lodówka leży. Przewrócona. Tak. No dobra, tak jak mówiłem, to już koniec na dzisiaj. Ostatnia część nagrana. Jak się podobało, to wiadomo, łapeczka. I co? Do następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam, na razie.